Subskrybuj po więcej porad. Płatki owsiane to dobry wybór przy zdrowym odżywianiu i odchudzaniu. Oto świetny przepis, który może być dla Ciebie pomocny. Płatki owsiane to niezwykłe jedzenie, mają wiele zalet zdrowotnych. Bogate w białko i węglowodany. Zawierają dużą ilość błonnika. Błonnik, oprócz poprawy trawienia i zdrowia jelit, przyczynia się do utraty wagi. Regularne spożywanie błonnika zapewnia szereg korzyści zdrowotnych, takich jak utrzymywanie poczucia sytości, unikanie gwałtownego jedzenia. Błonnik wspomaga ruchy jelit, obniża poziom cholesterolu. Dodatkowo, zmniejsza ryzyko chorób serca. Owies zawiera wiele przeciwutleniaczy, które zapobiegają starzeniu się. Jest również źródłem manganu, minerału, który pomaga w tworzeniu kolagenu, pomaga utrzymać strukturę skóry, włosów i paznokci. Owsianka dostarcza nam ważnych witamin i minerałów. Idealna do odchudzania, ponieważ kiedy jemy, jesteśmy zadowoleni i konsumujemy mniej przez resztę dnia. Kolejnym składnikiem przepisu jest cynamon, który poprawia wrażliwość na insulinę, wykorzystanie cukru, trawienie i przyczynia się do obniżenia poziomu cholesterolu. Ten przepis jest prosty do przygotowania, a jego składniki są bardzo łatwe do znalezienia. Szklanka płatków owsianych, litr wody, łyżka cynamonu w proszku, trochę naturalnego słodzika do wyboru lub miodu, opcjonalnie. Instrukcje. Mocz płatki w wodzie, aby je zmiękczyć, następnie wymieszaj je z pozostałymi składnikami. Dodaj swoje ulubione owoce i spraw, aby były smaczniejsze. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.